Arkadiusz Świętosławski, Sokół kończy rundę jesienną jako wicelider tabeli. A chyba zadowoleni wszyscy piłkarze z takiego obrotu sprawy.
I piłkarze, chyba i kibice, i chyba władze miasta. Myślę wszyscy, co nam dopingują i trzymają za nami kciuki. No jak mówię, to pewnie wcześniej trener i chłopaki wspominali. Ciężka praca na treningach zaowocowała. Mamy fajny kolektyw, jeden walczy za drugiego. Gramy fajną piłkę dla oka, a co do tego idzie skuteczną i mamy tutaj dzisiaj drugie miejsce. Kto wie, co będzie na koniec rundy, <laughs> na koniec sezonu.
No właśnie, ty nie na jednej, a na wielu murawach grałeś w piłkę. Powiedz, co musi zrobić Sokół, aby przegonić lidera, no i wywalczyć awans w tym sezonie.
Nie wiem, no pewnie <laughs> wygrywać. <laughs> Wygrywać mecze. Czy konsekwentnie przepracować dobrze tą zimę. Myślę, że no i czekać na wygrywać mecze i czekać na potknięcia rywali, <laughs> że tak powiem.
Muszę też zapytać o jedną sprawę, bo ostatnimi czasy zabrakło cię w podstawowej jedenastce Sokoła. Gdzieś tam po cichu szeptano, że może jest jakiś mały konflikt na linii Arkadiusz Świętosławski, trener Piotr Kupka. No ale dzisiaj 30. minuta, wchodzisz na murawę, jest bramka, więc chyba Święty wraca do formy.
No ja przede wszystkim cieszę się, że mogłem tą bramką dać zwycięstwo kolegom. Ja powiem wam szczerze, że ja jestem zawodnikiem doświadczonym i nie gniewam się, czy trener decyduje tak, czy nie tak. Trochę, że tak powiem, mniej przetrenowałem w tamtym 2 tygodnie temu. Trener dał szansę innemu młodszemu koledze. <laughs> Nie obrażam się, cieszę, że on gra, że się ogrywa, a co za tym idzie, są jakieś wyniki. A ja mówię, jak jestem potrzebny, to wchodzę i staram się pomóc zespołowi. Co dzisiaj mi się, mam nadzieję, <laughs> udało mi się udowodnić.